Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Hej wam, z tej strony Kacper Juraszek i witam was na kanale Kryptoraport, gdzie przedstawiam wam najważniejsze wydarzenia w świecie kryptowalut ostatniego tygodnia. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest niezmiennie Bitcan.pl, czyli najstarszy internetowy kantor, w którym w ekspresowy sposób możesz zarówno zakupić, jak i równie szybko sprzedać bitcoina, a środki trafiają na twoje konto w ciągu nawet 40 sekund. A w dzisiejszym odcinku Bitcoin na pewno osiągnie nowe ATH. Hashrate bitcoina stabilizuje się, lecz opłaty rosną o ponad 2000%. Cyfrowe waluty zagrażają amerykańskiemu dolarowi, mówią eksperci JP Morgan. Samsung uruchamia serwis streamingowy wspierany przez kryptowaluty na ponad 70 milionach urządzeń. Litecoin podjął współpracę z legendarną firmą Atari. Płatności kryptowalutowe w Shopify. Amerykański SEC zabił ICO. Afrykański handel peer-to-peer przebił statystykami Amerykę Łacińską. Gox Rising kupi bitcoiny z Mt. Gox. Włoski projekt kryptowalutowy planuje płacić użytkownikom za oglądanie pornografii. Wczesny górnik Bitcoin nazywa Craiga Wrighta oszustem za pośrednictwem jego własnych adresów. Ale zacznijmy od początku. Bitcoin na pewno osiągnie nowe ATH. Alex Svetski, współzałożyciel i dyrektor generalny aplikacji inwestycyjnej Amber, uważa, że to tylko kwestia czasu, zanim Bitcoin osiągnie nowy ATH. Według niego jest to idealny czas zawirowań gospodarczych, a presja inwestorów będzie musiała gdzieś pójść. Hashrate bitcoina powoli stabilizuje się, a opłaty rosną o ponad 2000%. Mimo że przed halvingiem hashrate bitcoina osiągnął nowy ATH, zaraz po przeprowadzeniu halvingu bardzo drastycznie spadł. Drastyczne spadki mocy sieci BTC wśród wielu analityków wywołały zaniepokojenie. Wielu twierdziło, że hashrate wpadł w spiralę śmierci. Na szczęście powoli się stabilizuje. Średnia wartość opłaty wzrosła o 2213% w porównaniu z początkiem roku. Ponad 94 MB oczekujących transakcji w mempoolu oznacza, że sieć jest teraz tak zatkana jak w styczniu 2018 roku. Cyfrowe waluty zagrażają amerykańskiemu dolarowi. Nie ma kraju, który może więcej stracić z powodu destrukcyjnego potencjału waluty cyfrowej niż Stany Zjednoczone, twierdzą Josh Younger, szef JP Morgan do spraw strategii stóp procentowych i główny ekonomista banku Michael Feroli. Jak zauważają, dotyczy to głównie hegemonii dolara amerykańskiego. Dodają jednak, że nie spodziewają się w najbliższym czasie utraty pozycji dolara jako globalnej waluty rezerwowej Ale wskazali na niektóre słabsze ogniwa w dominacji waluty, w tym w rozliczeniach handlowych i systemie SWIFT. Samsung wprowadza do swojej oferty smartfonów Galaxy serwis streamingowy Theta TV, wspierany przez technologię blockchain. Platforma streamingowa jest zasilana przez token Theta i blockchain i umożliwi milionom użytkowników telefonów Samsung bezpośredni dostęp do treści skoncentrowanych na grach. Fundacja Litecoin powiadomiła społeczność LTC, że zawarła umowę partnerską z firmą Atari. Partnerstwo zwiększy wykorzystanie Litecoina w ekosystemie Atari oraz innych potencjalnych wspólnych przedsięwzięć, takich jak merchandising. Oznacza to między innymi, że będziemy mieli możliwość zakupu gier na platformie Atari za pośrednictwem Litecoina. Płatności kryptowalutowe w Shopify. Kanadyjski gigant handlu elektronicznego Shopify, czyli druga najcenniejsza firma na krajowym rynku akcji, niedawno ogłosił partnerstwo z procesorem płatności kryptowalutowych CoinPayments. Umożliwi to płatności w serwisie za pomocą kryptowalut. Coraz częściej kryptowaluty są wykorzystywane w mainstreamie. Amerykański SEC zabił ICO. Niedawno sprawa przeciwko Telegramowi zakończyła się porzuceniem przez tę firmę planowanej otwartej sieci i tokenów Gram, które przyniosły 1,7 miliarda dolarów. Pytanie przed społecznością krypto brzmi teraz: czy byliśmy świadkami śmierci ICO? Tak. Ze wszystkimi obawami nigdy więcej nie zobaczymy boomu ICO takiego jak w 2017 roku. Ta wizja ICO jest rzeczywiście martwa. Afrykański handel peer-to-peer przebił statystykami Amerykę Łacińską. Wolumen obrotu P2P bitcoinem w Afryce stale rośnie, a na kontynencie odnotowano swój trzeci z rzędu najwyższy w historii poziom handlu. Rosnące obroty w Afryce są spowodowane płaskowyżem w globalnym handlu P2P, przy czym w Ameryce Łacińskiej, regionie Azji i Pacyfiku oraz w Europie Zachodniej odnotowano znaczny spadek wolumenu po halvingu. W związku z tym w ubiegłym tygodniu handel P2P w Afryce wyprzedził Amerykę Łacińską, aby zająć drugie miejsce pod względem wielkości tygodniowego wolumenu. Gox Rising kupi bitcoiny z Mt. Gox. Wierzyciele nieistniejącej giełdy Bitcoin Mt. Gox mogą teraz mieć spokój, ponieważ Gox Rising, czyli organizacja utworzona w celu pomocy wierzycielom Mt. Gox w odzyskaniu ich funduszy, zadeklarowała zamiar wykupienia roszczeń wszystkich ofiar tej giełdy. Rzecznik Gox Rising ujawnił, że wierzyciele, którzy zadeklarują zainteresowanie ofertą, otrzymają zaledwie $800 za jednego bitcoina, a nie równowartość dzisiejszej ceny, chociaż w dniu upadku bitcoin na giełdzie Mt. Gox kosztował jedynie $575. Włoski projekt kryptowaluty planuje płacić użytkownikom za oglądanie pornografii. Nowatorski projekt kryptowaluty Pornvisory planuje nagrodzić swoich użytkowników tokenami za oglądanie pornografii na swojej platformie. Założycielka Pornvisory, czyli Veronica No She's, wyjaśniła, że istnieje naturalna synergia między kryptowalutą a przemysłem pornograficznym, który rozpaczliwie potrzebuje anonimowych systemów finansowych. To może im zapewnić nowo powstały projekt. Wczesny górnik Bitcoin nazywa Craiga Wrighta oszustwem za pośrednictwem jego własnych adresów.
Wiadomość podpisana przez 145 portfeli zawierających bitcoiny wydobyte w pierwszych latach działania sieci nazywa Craiga Wrighta kłamcą i oszustem. Wiadomość została opublikowana 25 maja z listą 145 adresów i odpowiadających im podpisów. To pozornie dowodzi, że adresy rzeczywiście należą do osoby nadającej wiadomość. A treść samej wiadomości brzmi: Craig Steven Wright jest kłamcą i oszustem. Nie ma kluczy używanych do podpisania tej wiadomości. Lightning Network to znaczące osiągnięcie. Musimy jednak kontynuować pracę nad poprawą wydajności łańcucha. Niestety rozwiązaniem nie jest po prostu zmiana stałej w kodzie lub umożliwienie silnym uczestnikom wyparcia innych. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Ci się spodobało, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górę. Proszę Was również o opinię w komentarzach na temat tej serii, ponieważ tworzę ją dla Was i chciałbym udoskonalić ją pod każdym względem, aby jeszcze przyjemniej Wam się ją oglądało. Dzięki za obejrzenie, ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Cześć!